A wiecie, że Unia Europejska wprowadza od 2027 roku zakaz instalacji kotłów gazowych w nowych budynkach. Od 2030 roku zakaz instalacji kotłów gazowych w budynkach modernizowanych. Zakaz ogrzewania węglem w miastach od 2030 roku. Zakaz ogrzewania węglem na wsiach od 2040 roku. Niestety, zimą jest zimno.
Sorry, mamy taki klimat, no niestety.
Wydaje się, że pompa ciepła jest najlepszym wyborem w takiej sytuacji. Policzmy, o ile wzrośnie zapotrzebowanie na prąd w Polsce, żeby zasilić pompy ciepła. Z litości pominiemy ogrzewających się LPG, olejem opałowym oraz duże ciepłownie. Według GUS w 2021 roku gospodarstwa domowe zużyły 59 431 gigawatogodzin gazu ziemnego z sieci. Dla 3,8 miliona gospodarstw domowych węgiel jest głównym źródłem ogrzewania. W Polsce sektor ciepłownictwa zużywa 26 milionów ton węgla rocznie. Połowa z tego przypada na gospodarstwa domowe. Litościwie przyjmijmy, że będzie to 12 milionów ton węgla rocznie. Uwzględniając sprawność systemu ogrzewania i podobne czynniki, przyjmijmy, że z jednej tony węgla uzyskamy 5556 kWh ciepła. Czyli do ogrzewania domków potrzeba nam 5556 kWh razy 12 milionów ton węgla, co daje 66 672 gigawatogodziny. Sumując zimą, potrzeba nam jedynie do ogrzewania domków 126 tysięcy gigawatogodzin energii cieplnej. Niestety, zimą jest zimno. Sorry. Zerkając na strukturę zużycia gazu ziemnego z 2006 roku przez gospodarstwa domowe, na styczeń przypada 20% zużycia. Przyjmijmy w takim razie, że do ogrzewania potrzeba nam na styczeń 25 tysięcy gigawatogodzin energii. I zastosujmy mocne uproszczenie, że nie mamy wysokich wahań temperatury w ciągu całego miesiąca. Czyli dziennie potrzebujemy 813 gigawatogodzin ciepła, czyli jakieś 34 gigawatogodziny na godzinę. I tym sposobem wiemy już, jaka jest potrzebna nam moc. Przyjmijmy, że kupimy sobie najlepsze pompy ciepła. Z litości pomińmy, ile to będzie kosztować. Najlepsza pompa ciepła jest w stanie z 1 kW energii wytworzyć 3 kW ciepła. Przyjmijmy też, że strata w transporcie energii elektrycznej wyniesie jakieś 10%. Czyli potrzebna nam minimalna dodatkowa moc elektrowni w styczniu wynosi 12,5 gigawata. Dla obrazu, w wywiadzie dla telewizji Trwam minister Moskwa wskazała, że pierwsze trzy reaktory jądrowe, które powstaną w Polsce, będą miały łączną moc 4 gigawatów.